Bujaj się, bujaj tak jak świat się buja. Traktuj to jako radę dobrego wuja. Się bujaj się, tak jak buja się ta gadka. Wybija się ze statka, więc sprawdź jak ja bujam tą liryką. Dedykuję ją wszystkim dobrym zawodnikom i ich klikom. Tak, wbij sobie człowiek, teraz to do głowy. Najlepszy jest styl wybujanej mowy. Bujasz się, czy się człowieku nie bujasz? Jeśli się nie bujasz, to się bujaj. Tak, rozkmina prosta, że się zawsze bujać można, a tego co się buja zawsze rozpoznam. Lubię haje, więc palić nie przestaję. Bujam się dalej dzięki technice mi znanej. To banalne, jak się wybujać w temacie. Ja to rozkminiam, no a co ty powiesz, bracie? Bujasz się na chacie, czy zamuła jest raczej? Bujaj się, bujaj, ponownie zaznaczę. Rozkmin to ze mną, beat w sercu to jest tempo. Bujaj się wkręto, powiesz duszę tym momentom. Wiem to, no bo kminie to non stop. THC mój sponsor, zabujany ostro. Słuchaj tego siostro, posłuchaj też brat. Się bujaj się, a znajdziesz lepszy świat, tak. Ja to mówię, ponieważ to poznałem. Kiedy to znalazłem, poczułem, że szukałem. Zabujałem się w tej zajawce całkowicie. Bujajcie się ze mną, a nie kurwa śpicie.